Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na mój stół do recenzji wjechała totalna świeżynka, zestaw z filmu Black Widow. Zestaw katalogowo kosztuje sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i wydaje mi się, że przez kilka miesięcy raczej taniej go nie kupicie, bo jest to zestaw dostępny tylko w LEGO Shopie i w LEGO Store, ale jak spojrzycie na Allegro, to też tam go można kupić i właśnie ja go tam kupiłem, więc już do mnie dotarł. Mam nadzieję, że jesteście tak samo podjarani jak ja tym zestawem, bo on może nie jest jakiś przekosmiczny, przefantastyczny, no ale jest to jedyny zestaw z filmu Black Widow, więc zawsze warto go mieć. Mamy tutaj tylko trzy minifigurki oraz ten taki wielki śmigłowiec. Jak mówiłem w zapowiedziach przy okazji jakiegoś vloga, że ten helikopter, tak szczerze mówiąc, wygląda trochę jak takie helikoptery z City, tylko ma po prostu inny kolor, no bo jest taki czarno-szary. No, pudełko właśnie sobie trochę pociąłem, więc trochę to boli. Dobra, jedziemy. Żebym znowu sobie nie dźgnął noża przypadkiem gdzieś w okolice podbrzusza, bo się wykrwawię. I co w środku mamy? Ano, mamy oczywiście przednią część samego helikoptera, czy tam śmigłowca, czy co to to właściwie jest. Oraz dwa worki. W sumie jestem... Dwa worki, nie faworki, żeby nie było. W sumie jestem trochę zaskoczony, że mamy tylko dwa wory, dlatego że spodziewałem się trzech po prostu nieco mniejszych, ale właściwie żadna to różnica. Mniej folii, tym lepiej. Mamy też taki nieduży arkusz z naklejkami. Z naklujkami prawie powiedziałem. Jest ich całkiem sporo, no ale żeby też ta bryła nie była zbyt płaska, trzeba to w jakiś sposób urozmaicić. No i mamy jedną instrukcję w formie takiej prawie kwadratowej, ale chyba bliżej temu formatowi do ekranów telewizorów cztery trzy. No i sobie tutaj oczywiście składamy w iluś tam krokach naszą konstrukcję, choć ja chyba najbardziej jestem ciekawy minifigurek, bo jeszcze sobie zróbmy taki szybki rzut oka na karton. Mamy tutaj oczywiście oprócz Black Widow Jelenę Bielową i Taskmastera. Jestem chyba najbardziej ciekawy Taskmastera. No i cóż, będziemy się oczywiście za chwilkę temu przyglądać, ale potrzebuję trochę czasu, żeby złożyć zestaw. Zestaw złożony, można już śmiało przejść do recenzji. Przyznam szczerze, że konstrukcja wygląda całkiem sympatycznie. Obawiałem się, że ona będzie taka właśnie mocno nawiązująca do tych modeli City, ale tutaj kolory robią swoje i zdecydowanie wypada to po prostu lepiej, bo te czarne kolory w połączeniu z szarościami naprawdę dają bardzo fajny efekt, a minifigurki zdecydowanie są ozdobą tego zestawu. No ale może przejdźmy do obejrzenia głównej konstrukcji. No dobra, to jeszcze może zanim przejdę do omawiania tej głównej konstrukcji, zobaczmy, co oprócz niej pojawiło się w tym zestawie. Mamy taki ciemnogranatowy motocykl, który dzięki tym naklejkom, które na nim się pojawiły, wygląda zdecydowanie lepiej, bo to już kilka razy mówiłem chyba przy okazji recenzji, a choćby i nawet magazynu LEGO City, że bez naklejek ten odlew po prostu wygląda zbyt płasko, a one zdecydowanie dodają mu uroku, więc nie zawsze te naklejki są takie złe.
No i jeszcze znalazła się tutaj taka skrzyneczka, w której możemy znaleźć dwie sztabki srebra oraz transparentny kryształek. Dobra, odkładam to na bok i możemy zobaczyć, jak wygląda ten taki wielki śmigłowiec. Śmigła są dwa, one kręcą się niezależnie od siebie, nie wpadają przede wszystkim na siebie, co jest istotne, bo są po prostu umocowane na dwóch różnych poziomach. Tutaj jeszcze mamy takie jakieś żółte skrzynki ostrzegawcze, bo w momencie jak odpinamy sobie śmigło, możemy zobaczyć, jak one wyglądają, więc zdecydowanie jako elementy z tymi naklejkami będą się mogły nam kiedyś przydać w przyszłości. Co do naklejek, mamy jeszcze tutaj takie oznaczenie z numerkiem zero trzy. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie ozdoby na bokach, no i one po prostu są potrzebne, żeby ta bryła nie wyglądała zbyt płasko, zbyt jednolicie i po prostu, mówiąc wprost, nudno. Sam przód wygląda spoko, natomiast to jest ten taki standardowy odlew, który często pojawia się w różnej maści helikopterach, choćby z City, bo one najczęściej tam się pojawiają. Tutaj co do wykończenia, ono jest identyczne z obu stron. Mamy też stud shootery z jednej i z drugiej strony. Mamy też jeszcze jakąś broń, która tutaj została umieszczona. No ale zajrzyjmy do środka. Niestety minusem jest to, że nie jest to uchylane, znowu jest to mocowane na studach tych dwóch tutaj oraz na tych jumperach z tej strony. No i tutaj mamy taką kabinę, gdzie Taskmaster sobie może siąść i prowadzić. Ma dwie wajchy, tutaj po bokach ma te skosy z naklejkami, które oczywiście służą za jakiś taki komputer pokładowy. No i mniej więcej to jest wszystko. Tutaj nic absolutnie więcej nie znajdziemy. Szkoda też, że zabrakło tutaj czy to jakiegoś siedzenia, czy choćby tej takiej barierki, która by mogła imitować jakieś oparcie. Niestety to jest minus. Szczerze mówiąc też nie mam zielonego pojęcia, po co znalazło się tutaj to ustrojstwo. Mamy antenkę, która tak na dobrą sprawę jest zbędna, bez niej ta konstrukcja byłaby pewnie identyczna, a ona po prostu będzie mogła nam się uszkodzić w trakcie zabawy i to jest największy ból tej konstrukcji, no bo kurczę, one się zawsze często łamały i akurat tutaj została umieszczona w takim newralgicznym punkcie, choć fakt faktem ten drugi zaczep może w jakiś sposób bronić ją przed uszkodzeniem. Możemy sobie jeszcze odpiąć tę część daszka, daszku, dachu, <laughs> tego zwieńczenia konstrukcji w każdym razie. No i tutaj sobie powkładać jakieś figurki, e, tylko że też trochę tutaj jest pusto, no ale też trzeba mieć na względzie, że jest to zestaw relatywnie tani, dodatkowo na licencji, więc też nie mogło być zbyt na bogato, no bo ta cena zdecydowanie musiałaby wtedy podskoczyć. Co do tylnej części, tutaj mamy jakieś takie duże silniki odrzutowe, samo śmigło i jego wykończenie jest bardzo podobne do tego, które mamy z przodu. No i tutaj znalazła się jeszcze jedna naklejka ostrzegawcza, fragment jakiejś takiej blachy ryflowanej i niestety muszę zwrócić uwagę na to, że ta naklejka jest po prostu krzywo wycięta. Zobaczcie, z tej strony te nity już są tak na styku, na samej granicy naklejki, strzałka również jej dotyka, więc troszeczkę słabo, że tak to zostało wycięte, no ale robi to maszyna, więc jakoś to trzeba zrozumieć.
Chociaż chyba maszyna, tak szczerze mówiąc, to powinna być bardziej precyzyjna od człowieka. Od spodu wykończenie wygląda w ten sposób. No, jest tutaj płasko, ale najczęściej tak jest i tutaj raczej cudów się nie można spodziewać. Mamy też jakieś oświetlenie, mamy trzy kółka, które pozwalają osadzić dość stabilnie ten śmigłowiec na podłodze. No i tutaj mamy taką klapę, którą sobie odchylamy. Tam poza tym nic nie ma, jest pusto. I mamy taki pojazd. To jest, kurczę, jakiś taki, nie wiem, no mini quad, mini coś jeżdżącego. Nie mam zielonego pojęcia, jak to można bardziej precyzyjnie nazwać. Szczerze mówiąc, mogłoby tego elementu kompletnie nie być, no chyba że w scenie będzie jakaś taka, w scenie, w filmie będzie jakaś scena, gdzie Taskmaster będzie wyskakiwał z tego latającego wielkiego pojazdu e, na czymś takim, ale szczerze mówiąc to konstrukcyjnie to, to jest strasznie słabe i mi się w ogóle nie podoba, no ale jakoś to trzeba przeżyć i trzeba było dodać dodatkową funkcję bawialną. No i też może trochę gryźć w oczy to, że tutaj te zawiasy są żółte, bo zobaczcie, cała konstrukcja jest z jasno-szarych elementów, z ciemno-szarych oraz z czarnych i nagle tutaj dostajemy bardzo mocno rzucające się w oczy żółte elementy, które po prostu mogą trochę psuć nam odbiór tej konstrukcji jako całości, bo tak ogólnie rzecz biorąc, to to nie jest zła konstrukcja i biorąc pod uwagę, że to jest licencja, że mamy tutaj minifigurki, które będą do dostania pewnie tylko w tym zestawie, no bo z Black Widow dostajemy tylko ten jeden set, to ogólnie rzecz biorąc zawartość jest spoko. O, tak myślałem, że tutaj jeszcze śmigło się odgięło, ale nie. Możemy sobie jeszcze nimi tutaj kręcić w dół i w górę i robić sobie różne poziomy. Nie wiem, czy to wpływa w jakikolwiek sposób na jego działanie, ale wygląda co najmniej śmiesznie i można się w jakiś sposób dodatkowo tak alternatywnie pobawić. Kurczę, w sumie to nawet sensownie wygląda. Takie dwie miotełki od miksera. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o funkcje zabawowe w tym zestawie. No to co, pora omówić minifigurki. Zacznijmy może od Taskmastera. Co do samego minifiga absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń, wygląda bardzo dobrze. Mamy kaptur, który dobrze znamy, choćby i u Dementorów się pojawiał. E, tutaj w przypadku główki nadruk tylko z jednej strony, a szkoda, bo jeśli mamy w pełni zasłoniętą główkę, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić alternatywny wyraz twarzy. Buźka też w ogóle taka, powiedziałbym, dość specyficzna. Fajnie, bo jest rzadko spotykane coś takiego. No, ewentualnie, nie wiem, może w Ninjago podobne klimaty się pojawiają. Nadruk na torsiku bardzo ładny, wielokolorowy, bardzo mi się podoba. Szkoda, że na nóżkach niestety nic się nie pojawiło. No i jeszcze tutaj na jednej rączce mamy tego typu broń. Element taki nakładany na dłoń. Tutaj jeszcze jest taki długi szpikulec, no i wykończone w ten sposób. Szczerze mówiąc, to jakoś niekoniecznie mi tutaj pasuje. Może by bez tego wyglądało lepiej. Ewentualnie gdyby tutaj umieścić po prostu jakiegoś okrągłego tile'a jeden na jeden z nadrukiem, ale najwidoczniej w filmie też tak ma być, więc tutaj nie będę polemizował. Co do Black Widow, klasyczny wygląd figurki. Mamy tutaj oczywiście takie rude włosy opadające na ramię. Na wyposażeniu dostała broń w postaci takich pałek energetycznych. To oczywiście są elementy znane z mieczy świetlnych. Dostała również alternatywny wyraz twarzy, taki zdecydowanie zeźlony. Co do nadruków na torsiku i na nóżkach, zdecydowanie wyglądają ok. Mamy bardzo ciekawy strój jakiejś takiej agentki, więc można też sam torsik wykorzystać do mocowania i robienia czegoś w stylu Mission Impossible, no ale w wersji żeńskiej. No a Jelena też wygląda całkiem przyzwoicie. Włoski proste, często pojawiają się w City, ale i w innych seriach. Tutaj mamy jeszcze alternatywny wyraz twarzy, też lekko zeźlony jak w przypadku Black Widow. No i też bardzo ładny torsik z ciekawym nadrukiem i z ciekawym nadrukiem też na nóżkach, bo zobaczcie, mamy tutaj mnóstwo jakichś takich pasów, klamerek, zapinek i tak dalej. Zdecydowanie ok. No a na wyposażeniu dostała dwie wielkie spluwy, więc jest z czego miotać. Poświęcę jeszcze chwilę elementom zapasowym, dlatego że mamy tutaj kilka ciekawostek. Po pierwsze mamy ten transparentny kryształ, który fajnie, że pojawił się w zapasie, bo zawsze możemy sobie poszerzyć kolekcję jakichś takich skarbów, ale to, co mnie zaskoczyło, to zapasowe opony. Do tej pory nie kojarzę, żeby one mi się trafiały, a jak pewnie wiecie, masa klocków przechodzi przez moje ręce. No i mamy tutaj jeden i drugi rodzaj opony. Czyżby coś się działo z jakością tych opon, że one tutaj zostały dodane w zapasie? No to nie pozostało mi nic innego, jak tylko podsumować ten zestaw. Czy jest ok? Jest ok. Czy jest jakoś super wybitny? Tutaj jakoś z tą opinią bym się nie zgadzał, bo porównując go choćby do zeszłorocznego zestawu z Captain Marvel, który też był takim jedynym setem z tamtego filmu, no to wydaje mi się, że wypadał nieco lepiej, bo sam mały Quinjet naprawdę wyglądał spoko, a po drugie wydaje mi się, że minifigurki też były nieco bardziej atrakcyjne, no bo dostaliśmy młodego Nicka Fury'ego, który naprawdę wyglądał spoko, dostaliśmy Skrulla, który też kurczę był całkiem sympatyczną figurką, no i jeszcze była Captain Marvel, no i kot, a tutaj mamy trzy minifigi i tak, Black Widow dostawaliśmy już w różnych zestawach z Avengersów, fakt faktem ta pewnie znowu różni się nadrukiem na torsiku i tak dalej, i tak dalej, no ale kurczę, Jelena już nie wygląda jakoś tak szałowo. Taskmaster ok, on jest w porządku, do niego nie mam żadnych zastrzeżeń, ale właśnie jakbym miał porównać tak jeden do jednego, to wydaje mi się, że ten set z Kapitan Marvel wyglądał o wiele, no może nie o wiele, ale po prostu wyglądał lepiej, był w mojej opinii ciekawszy. Wasze zdanie oczywiście może się różnić, bo każdy ma swój gust, no ale ogólnie rzecz biorąc i tak wydaje mi się, że za jakiś czas ten zestaw będzie rósł na wartości, więc warto tak czy siak po niego sięgnąć, no bo to jest po prostu zestaw na licencji z kolejnego filmu Marvela, więc warto mieć go w swojej kolekcji, jeśli lubicie M C U. A na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!